Przedstawię może osoby, które biorą udział w tejże konferencji. Jest z nami pan Paweł Klejmont, mecenas suwalskiego sportu, tak mogę powiedzieć, sympatyk suwalskich Wigier.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy panie Pawle.
Dzień dobry.
Gospodarz, czyli prezes suwalskich Wigier, pan Łukasz Jutkiewicz. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam.
Maciej Makuszewski, proszę państwa, i to jest comeback. Człowiek, który wraca do suwalskich Wigier po kilkunastu latach. To był chyba dwa tysiące dziewiąty rok, kiedy wypływał w świat, tak, tak, dwa tysiące dziesiąty, trzynaście lat temu, kiedy Maciej Makuszewski wypłynął w świat.
Dziesiąty. Dziesięć. Tak. Trzynaście lat temu. Dzień dobry.
Po drodze Terek Grozny, Vitoria Setúbal, klub z Portugalii, nie tak dawno też Islandia, kluby polskie, Lech Poznań, Lechia Gdańsk, Jagiellonia Białystok, reprezentacja Polski. No długo można było mówić o tej wielkiej przygodzie Macieja. Wraca do suwalskich Wigier w podwójnej roli, ale o tym za chwilę. No to dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, jeszcze raz witam bardzo.
No i jest z nami pan Paweł Cimochowski, trener drużyny, która wygrywa mecz za meczem w czwartej lidze, trener suwalskich Wigier. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam serdecznie.
Panie prezesie, gospodarz ma głos.
Dziękuję. <clears throat> Tak na wstępie, tak jak powiedział już pan redaktor, spotkaliśmy się tutaj po to, żeby tak naprawdę przedstawić nową, nową, starą, że tak powiem, twarz, postać Maćka Makuszewskiego, z którym gdzieś tam doszliśmy do porozumienia i udało nam się wspólnie wypracować kompromis i dzięki temu Maciek zasila od, w sumie oficjalnie od dnia wczorajszego wieczorem udało się potwierdzić to ten transfer i Maciek zasila nas na boisku, ale będzie nie tylko na boisku naszym wzmocnieniem, będzie Maciek wiąże swoją gdzieś tam przyszłość z rolą dyrektora sportowego. Tutaj chce nabyć doświadczenie i uważam, że my stworzymy mu odpowiednie środowisko i miejsce do tego, żeby w tej roli się rozwijał i uważam, że to też jakby pozytywnie wpłynie na wszystkie działania okołoklubowe, nie tylko te na boisku, bo o wzmocnienie na boisku to nie muszę raczej się, się martwić. Myślę, że myślę, że tutaj pokażę swoją wartość już w najbliższym meczu w niedzielę. Ale oprócz tego, że, że gdzieś tam jest Maciek, chciałbym tutaj oddać jeszcze głos dla y, przedstawiciela, y, no nazwijmy to szeroko rozumianej społeczności sponsorskiej, która, która wspiera, y, wspiera nas, ale nie tylko nas, jako y, po prostu jako drużyny sportowe.
Społeczności sponsorskiej.
Także panie Pawle, proszę.
Dziękuję za zaproszenie, dziękuję Łukasz, dziękuję Maciek za, za zaproszenie na tak podniosłą chwilę, e, jakim jest ten dzień, w którym Maciek dołącza do, do zespołu nie tylko jako piłkarz, ale też jako dyrektor sportowy. W imieniu całej społeczności sponsorskiej, bo e, właśnie e, tą społeczność chciałbym te, teraz reprezentować. E, na samym wstępie duże słowa podziękowania Łukasz, jako, jako prezes, jako kierownictwo Wigier, że w tak krótkim czasie byłeś w stanie stworzyć warunki i przestrzeń do tego, żeby powstała nowa rola w suwalskich Wigrach, no i żeby Maciek był znaczącym wzmocnieniem na, na boisku. Duże słowa uznania Maćku za to, że swoją rodzinę postawiłeś ponad wysoką formę sportową, dobry kontrakt, ale też gry w, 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 w klubie, który najprawdopodobniej w następnym sezonie zobaczymy w Ekstraklasie. Tym bardziej cieszy ten fakt, że kierując gdzieś wzrok w stronę rodziny, swoje, swoje skupienie, widzisz też Suwałki, widzisz też Suwałki, w których rozpoczynałeś tę karierę. No, na pewno nie byłoby tego, gdyby nie świetna atmosfera, którą kreowali kibice wtedy, ale też osoby, które zarządzały tym, tym przedsięwzięciem, tym klubem i dlatego do nas wróciłeś. Dziękuję Tobie bardzo i życzę samych sukcesów.
Maciej Makuszewski, takie pytanie, bo wszyscy sobie mhm. zadają. Dlaczego taki ruch w tak młodym wieku? Jesteś przecież młodszy od Roberta Lewandowskiego. Jeszcze mógłbyś zwojować naprawdę wiele.
Jeszcze raz witam Państwa serdecznie. Bardzo dziękuję Paweł, bardzo dziękuję Łukasz za bardzo miłe słowa w moim kierunku. Przede wszystkim cieszę się, że mogłem tutaj dołączyć do Suwalskich Wigier. No wybór był w stu procentach jasny i klarowny, kiedy Łukasz do mnie zadzwonił i narodził się pomysł mojego powrotu tutaj do, do drużyny. Nie ma co ukrywać, że lata, które spędziłem tutaj w Suwałkach, to były jedne z najlepszych lat w mojej karierze. W młodym wieku opuszczałem ten zespół naprawdę w tak znakomitej formie, mam nadzieję, z jaką teraz tutaj przychodzę do tego klubu. Rozmawiałem z innymi drużynami oczywiście w regionie też o, o mojej, mojej grze, żeby, żeby gdzieś w, jakiś inny, w jakimś innym klubie kontynuować karierę, no ale tak jak powiedziałem, Łukasz do mnie zadzwonił i przede wszystkim skupiłem się tutaj, żeby, żeby trafić do, do Suwalskich Wigier i to się udało. Cieszę się też, że będę mógł w dodatkowej roli tutaj zbie- móc zbierać doświadczenie i, i też pomagać, rozwijać też inne aspekty, nie tylko te, które są Ważne, wiadomo, wynik sportowy, czyli na boisku, ale też inne działalności w klubie i zająć się też rzeczami, które też chciałbym po zakończeniu kariery robić jako były piłkarz. No ale na razie chciałbym jeszcze parę lat pograć i, i mam nadzieję, że ta forma będzie dopisywała i też będę mógł pomóc tutaj drużynie, młodszym kolegom, trenerowi oczywiście na boisku, żebyśmy mieli jak najlepsze wyniki, stawiali sobie cele, które będziemy mogli wspólnie razem realizować i mam nadzieję, że Wigry też będą już w niedalekiej przyszłości na tym poziomie centralnym.
No, dwie role, doba nie będzie za krótka.
No na początku na pewno będzie za krótka, no później mam nadzieję, że tutaj sobie wszystko też tak poukładamy. Taki jest plan, że będziemy mieli już wtedy czas na, i na trening, i na pracę w klubie.
Ważniejsza do udźwignięcia, która będzie rola?
Myślę, że przede wszystkim ta na boisku, bo, bo tutaj cele sobie stawiamy jasne i to jest bardzo ważne. Cel sportowy jest, e, jest bardzo ważny, nie ma co ukrywać w, w piłce nożnej. Tutaj chcemy robić e, dobrą robotę, żeby ludzie, którzy przychodzą na stadion, to widzieli, mieli z tego radość, emocje. Są bardzo ważne w piłce nożnej, uważam, i mam nadzieję, że tych pozytywnych emocji będzie bardzo dużo na stadionie. Poza stadionem też będziemy mieli w planach robić różnego rodzaju akcje takie i dla młodych, i dla starszych kibiców, które mogłyby gdzieś zbliżyć kibiców do klubu. Mam nadzieję, że już w niedalekiej przyszłości będziemy naprawdę blisko, blisko bardzo kibiców.
Długo ważyła się ta decyzja i kto miał na nią duży wpływ oprócz Macieja Makuszewskiego?
Znaczy decyzja była taka, myślę, dosyć szybka, tylko no, ciężko było też, może powiem tak, że z Odrą Opole, która no, walczyła do samego końca, końca, żeby jeszcze gdzieś w tych różnych aspektach, tak jak tutaj rozmawialiśmy na początku, rodzinnych mi pomóc i, i gdzieś tam wiele rzeczy gdzieś mi ułatwić, uprościć, ale no jednak rodzina jest na pierwszym miejscu i, i ja mam też małe dzieci, które, które potrzebują stabilizacji i myślę, że ta stabilizacja będzie, e, będzie tutaj w tym miejscu. Ta decyzja była mm, jasna i klarowna, także no nie, nie chodzi tutaj, mówię już o kwestie, każdy pewnie się zastanawia, finansowe, finansowe kwestie schodzą na bok, jeżeli chodzi o rodzinę i, i ja się tym kieruję. Myślę, że, że to jest bardzo ważne.
To jest powrót do domu, czy, czy jednak w nieznane? Bo trzynaście lat to wtedy się dużo zmieniło, ludzie się zmienili.
Powrót do domu, który się bardzo też rozwinął, który też poszedł z duchem czasu, bo ja pamiętam, szatnie nie były w tym miejscu, w którym teraz jesteśmy i tutaj był, no powiem szczerze, no taka górka była i kibice gości, pamiętam, tutaj <laughs> przy, przyjeżdżali oglądać mecze drużyn przyjezdnych. Dużo, dużo poszło do przodu, dużo się rozwinęło, co naprawdę mnie bardzo cieszy. Ja też śledziłem przez ostatnie lata poczynania suwalskich Wigier i nie ukrywam, że, że duża duma, duża radość, że, że, że Wigry grały na tym poziomie centralnym, że Wigry były w półfinale Pucharu Polski, że wielu zawodników, z którymi miałem kontakt później na poziomie ekstraklasy, czy nawet reprezentacji jak Damian Kądzior, Wiele osób chwaliło nie tylko za, za to, że, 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 że na boisku był dobry wynik sportowy, przede wszystkim za rodzinę, za to, że w Suwałkach zawsze była cudowna atmosfera, zawsze kibice e, bardzo przychylnie, bardzo przyjemnie w kierunku piłkarzy spoglądali i to jest moim zdaniem też dla mnie budujące, bo ja w tym klubie e, też stawiałem pierwsze kroki tak naprawdę i, i dzięki temu klubowi mogę powiedzieć, że udało mi się dojść bardzo daleko, z czego jestem też bardzo dumny. I mam nadzieję, że taką klamerką teraz to zepnę i wrócę tutaj do, do Suwalskich Wigier i, i jeszcze kilka lat pogram, trochę jeszcze radości dam kibicom, sobie, mojej rodzinie i mam nadzieję, że pomogę w jak najlepszych i najfajniejszych momentach jeszcze budować historię.
I ostatni aspekt, a jakie cele sobie postawiliście i jak dalekosiężne są?
Może o celach jakichś tam długofalowych nie ma sensu teraz za bardzo rozmawiać, bo tak naprawdę mówię, dzisiaj przyjechałem, wczoraj załatwiliśmy sprawy formalne, dzisiaj przyjechałem, dzisiaj będziemy mieli na to czas. Najle- najbliższe tygodnie też będzie sporo czasu na to, żeby o różnych aspektach i tych sportowych na boisku i tych innych organizacyjnych aspektach porozmawiać. Także no, będziemy na pewno informowali o różnych, różnych rzeczach w najbliższej przyszłości, ale na razie się skupiamy na niedzielnym spotkaniu, na które teraz, jeżeli mogę, to chciałbym zaprosić, bo, bo na pewno ważny mecz dla nas, jako klubu, dla zawodników i, i na pewno dla kibiców, bo gramy z Warmią Grajewo, to taki mecz, myślę, bardzo przyjemny dla sympatyków piłki nożnej tutaj na Podlasiu. Dodatkowo myślę, że też jak ktoś spojrzy w tabelę, no też będzie na pewno cieka- ciekawy dla układu kolejnych gier. Tak naprawdę mam nadzieję, że, że my jako Wigry Suwałki zaprezentujemy się z dobrej strony.
Maciek, tę formę trzeba będzie utrzymać. Jak sobie poradzisz, łącząc dom z dojazdami do Suwałk? Będzie inna intensywność treningu, pracy, zaangażowania?
Ja myślę, że się za bardzo to nie zmieni, bo też tutaj to nie będzie też tak, że ja będę cały czas tylko krążył, bo też jakby na pewno będę zostawał w Suwałkach, e, tak powiem, na, na, na kilka dni, żeby, żeby też, wiadomo, regulować. To też nie jestem już najmłodszym zawodnikiem, ta regeneracja, wiadomo, jakby ja jestem świadomy tego, że potrzebuję trochę więcej czasu na to, żeby się zregenerować. No ale no, nie ukrywajmy, że tutaj nie ma spotkań co trzy dni i może ta intensywność nie będzie taka wielka, ale absolutnie tutaj nie, nie będę mówił o tym, żeby ta forma była niższa, a wręcz przeciwnie, chciałem, żeby ta forma była cały czas taka tak dobra, jaką mam od początku sezonu, nawet można powiedzieć od początku tego roku, bo, bo czuję się w tym roku dobrze, oby te urazy omijały i mnie, i moich kolegów z drużyny, żeby, żeby, żeby wszyscy byli zdrowi i żebyśmy naprawdę mogli tutaj ciężko pracować po to, żeby się rozwijać jako, jako drużyna, jako, e, jako Wigry Suwałki, żebyśmy też robili postęp na boisku. No i przede wszystkim też wyżej sobie cały czas stawiali poprzeczkę, bo to jest, myślę, ważne, nie zadowalali się tym, co mamy, tylko cały czas patrzyli na kolejne spotkanie, w każdym tygodniu ciężko pracowali nad tym, żebyśmy byli lepsi, żebyśmy się zgrywali, poznawali i, i każdy z zawodników, wiem, że jest bardzo dużo młodych zawodników w drużynie, też chciałbym, żeby ci zawodnicy czerpali jak najwięcej w każ- na, na każdym treningu, na każdym meczu z tych bardziej doświadczonych zawodników i, i, i też się rozwijali.
Witam serdecznie jeszcze raz. No my, my jako sztab trenerski jesteśmy niezmiernie zadowoleni z tego, że, że Maciek do nas dołącza. E, o wartości Maćka chyba każdy wie i, i my jesteśmy głęboko przekonani o tym, e, że będzie na pewno takim pozytywnym bodźcem dla nas wszystkich do jeszcze większej pracy. E, będzie osobą, która swoim profesjonalizmem też pokaże i zaszczepi e, też e, przede wszystkim w tych młodych zawodnikach chęć do jeszcze większej pracy nad sobą, nad, nad własnym rozwojem. Ja osobiście Maćka znam od dwa tysiące ósmego roku. Byliśmy razem w kadrze drugoligowych Wigier. Wiemy, jak potoczyła się kariera Maćka, mieliśmy ze sobą też kontakt i wiem doskonale, jaką jest osobą. Jest to osoba mega lojalna, która oddaje przede wszystkim sto procent temu, co robi. Poświęca się w całości i jestem przekonany o tym, że tak samo będzie w tym klubie, że zostawi te serducho tutaj i na boisku, i poza nim.
Jest od kogo zaczynać ustalanie składu, tak? <laughs>
No, doskonale wiemy, jakie, jaki poziom umiejętności prezentuje Maciek, z której ligi też przychodzi, jaką ma przeszłość piłkarską i tu nie podlega dyskusji, że, że będzie wartością dodaną, dodat, dodaną naszej drużyny. Mamy też pomysł na pewno na, na to, żeby Maćka w pełni wykorzystać, jego umiejętności, jego potencjał i jestem głęboko przekonany o tym, że wspólnie razem z całą drużyną będziemy mogli realizować założony przez nas cel.
Jak ten cel wygląda po tych czterech kolejkach naszych, czterech meczach naszych i pięciu już w ogóle rozegranych? Jak oceniasz te inne zespoły, które w, w teraz no, mają albo komplet punktów jak Wasilków, czy są blisko, blisko nas?
Ja powtarzam to praktycznie w każdym też wywiadzie. My przede wszystkim skupiamy się na sobie. Najważniejsze jest każde kolejne spotkanie i w każdym kolejnym spotkaniu możemy podjąć taką samą ilość punktów z boiska, czyli trzy. I bez względu na to, czy gramy z drużyną Hetmana Tykocin, Warmii Grajewo czy Ruchem Wysokie Mazowieckie. E, oczywiście indywidualnie przygotowujemy się do każdego ze spotkań, natomiast najważniejsze, żeby te punkty i podnieść z boiska po końcowym gwizdku i przede wszystkim przez te dziewięćdziesiąt minut wykonać odpowiednią pracę, która zapewni nam to, że, że, że będziemy wspólnie się cieszyli po końcowym gwizdku.
Pana zdaniem ta czwarta Liga Podlaska gotowa jest na takiego zawodnika? I taki zawodnik no, wdroży się od razu w czwartą Ligę Podlaską, no bo to jest różnica kolosalna, zaplecze Ekstraklasy i czwarta liga.
Na pewno, na, na pewno specyfika gry w czwartej lidze, w pierwszej, w Ekstraklasie się różni, natomiast Maciek to jest w pełni profesjonalista i on, on doskonale będzie potrafił się zaaklimatyzować, jak najszybciej wkomponować w zespół i, i w warunki, jakie panują na czwartoligowych boiskach.
Gdyby pan określił zakres obowiązków dyrektora sportowego, na co pan najbardziej liczy, jeśli chodzi o tę funkcję?
Myślę, że przede wszystkim traktuję to jako mm, inwestycja, to może y, trochę za dużo powiedziane, ale po części też, no bo uważam, że największą wartością to są ludzie, tak? I w nich trzeba najbardziej inwestować. Uważam, że doświadczenie i też mm, kontakty Maćka będą też miały aspekt, myślę, w przyszłości, czy w kontaktach też z potencjalnymi kiedyś tam wzmocnieniami drużyny, ale uważam też, że szeroko rozumiana sfera biznesowo-marketingowa też tutaj będzie miała znaczenie. Myślę, że każdy kibic w Polsce na tą chwilę jeszcze Maćka Makuszewskiego zna z występów, czy to w reprezentacji, czy w klubach, które były już tam wymieniane wcześniej, więc uważam, że na każdym aspekcie tylko klub Wigry Suwałki zyskuje na, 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 na tej, na tej osobie, czy tak jak powiedziałem, marketingowo, wizerunkowo, myślę, że też i w pozyskiwaniu nowych sponsorów Maciek też będzie tutaj z, łącznie ze mną zaangażowany i o, oprócz, tak jak tutaj powiedział sam Maciek czy trener, oprócz grania w piłkę, to jeszcze będzie tutaj w tych aspektach głównie pomagał.
Przełoży to się również na frekwencję na trybunach w Suwałkach. Już nie mówię o najbliższym meczu, bo ten i tak elektryzuje kibiców Wigry Suwałki Warmia Grajewo. Mówię o kolejnych spotkaniach.
No myślę, że pierwszy mecz już w tej rundzie u siebie, który graliśmy, pokazał, że gdzieś tam jednak ludzie chcą oglądać tą piłkę, pomimo że no, na tą chwilę gramy w tej czwartej lidze. Frekwencja była, uważam, że dosyć dobra. Na ten mecz na pewno będzie jeszcze lepsza. Mamy no tak, nie, na tą chwilę strzelamy dużo goli, wszystkie mecze wygrywamy. Mamy debiut Maćka Makuszewskiego i jeszcze gramy z, jakby z Warmią Grajewo, z którą, tak jak pan powiedział, elektryzuje to wszystkich trzy aspekty, które bezwzględnie przyciągną. Natomiast myślę, że w przyszłych y, ludzie chcą przychodzić na atrakcyjny futbol i na taki, który będzie też dawał trzy punkty, tak? I myślę, że na tą chwilę w tych czterech meczach i pokazaliśmy fajną grę i, i zdobywaliśmy punkty, więc jeżeli to będzie tak dalej szło, to uważam, że y, Że spełniamy wszystkie aspekty, żeby kibice chętniej znowu zaczęli chodzić i tak jak z Maćkiem rozmawiamy, no musimy na pewno gdzieś tam zwiększyć działania, żeby wychodzić trochę naprzeciw kibicom, więcej z nimi się identyfikować i robić jak najwięcej akcji wspólnie, żeby ludzie znowu zaczęli liczniej przychodzić.